Dziadzia ma dużą rybę na haku. Ja nie mogę tego zepsuć, tak? Jestem podbierakowym.
No życiówka to jest na pewno, nie? Jakby nie patrzeć. Jo, widzowie, witam. Dzisiaj trochę bardziej spontanicznie, bo w sumie mamy czwartą dziesięć, a około dwudziestej drugiej praktycznie dopiero wpadliśmy na pomysł, żeby jutro jechać na ryby, znaczy dzisiaj. Więc no, ja na szybko się pakuję, jadę po Stefana, znaczy po dziadzie. No i co? I let's go, jedziemy na rybki. Nera.
I need all the wins. Yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call and quits. Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out.
No dzień dobry, przywitanie takie z vlogiem.
A, dzień dobry, vlog.
No i to tyle, nie? Także co?
Dajcie się rozbudzić.
Dajcie się rozbudzić. Człowiek jeszcze kurwa śpi.
Czwarta dwadzieścia.
Standardzik, standardzik.
A.
Ech.
Standard. Standardowo jesteśmy.
No to całe z***ne. Standardowo.
Standardowo jedziemy na Dzięczynę.
Czy coś wpadnie? Oby.
Na rybki. Dzisiaj naprawdę polujemy na tego amura. Będzie takie polowanie, że
Nie ma, że boli, nie ma, że boli. Musi być, musi być. Także co? Pakowanko i widzimy się na Dzięczynce. No, także co widzowie, dojechali. Dojechali. Kolejka do wjazdu oczywiście była, jak to zawsze tutaj. Dwa auta przed nami, trzy auta za nami. No i co, zaraz gość specjalny, gość specjalny zaraz przyjedzie, gość specjalny. <clears throat> No i co? I rozkładamy się i wędeczki do wody. Proszę bardzo, już.
zaczniemy ten dzień typowo. Niektórzy zaczynają go.
<laughs>
Ja wędkarstwo zaczynam od jednego.
No, woda stoi elegancko.
Lekki wiaterek.
Lekki wiaterek. O, ale Jezus się tam rzucił, no ale nie nagrałem. Znaczy nagrałem, ale pewnie. Pewnie nic nie widać. Także co, my się rozkładamy i widzimy się <clears throat> jak albo przyjedzie ten jeden osobnik, albo jak już się rozłożymy.
Nagrywaliście już wstęp?
Tak.
A, no to...
Ale możesz otworzyć.
Tu jeszcze nie nagrywaliśmy nic prawie.
Aha. No to już chłopaki dojechali. Siemanko, witamy. Eee, ja też właśnie dojechałem. Zapytacie, czemu w takim dziwnym dzisiaj, eee, w dziwnej scenerii. No ale to dlatego, że wpadliśmy na świetny pomysł. Eee, to w ogóle cały ten wyjazd jest sporą improwizacją. Eee, ponieważ ja idę na trzynastą do roboty, mamy godzinę piątą dziesięć. Ale się tam rzuciło. Eee, no, także ja będę się zwijać o dziesiątej, a chłopaki sobie posiedzą ile sobie posiedzą, no i tak fajnie, że się udało szybciej, bo dopiero planowaliśmy, mamy szesnasty lipiec, a planowaliśmy wyjazd trzydziestego, ale trzydziestego też pojedziemy. Co jeszcze? Yy, no oczywiście bardzo chciałbym przeprosić, tak, za moich kolegów. Yy, na poprzednim filmie sporo było takich niecenzuralnych słów. Myślę, że już dzisiaj będzie lepiej. To są emocje, my jesteśmy jacy jesteśmy.
To są emocje, ja jestem trochę pierdolnięty. Nie wyzywaj mi na wszelki wypadek matki, bo jak cię spotkam, to ci mogę wyjebać zęby.
Jesteśmy naturalni, dlatego nie będziemy się z tym kryć, no co mogę powiedzieć, no. Tak wyszło, nie? To były emocje, no. Dwie życiówki siadły i... i tyle, no. Ja się już rozbieram i idę rzucać kije do wody.
No gdzieś tam wpadło, nie? Pierwszy rzut, słońce wychodzi za drzewek, znaczy pierwszy rzut dziadzi, bo my to dopiero jeszcze jesteśmy w proszku. Dopiero pelet zarobiony, więc spokojnie, spokojnie.
No, no, ale dla, dla tych, co pamiętają, od czego się zaczyna, tak?
Jeszcze trochę czasu.
Dzisiaj nie zapomniałem, spokojnie. Jeszcze mam z tamtego wyjazdu. O. Po prostu dzisiaj na szybkości trzeba wszystko, dlatego no piwko musi poczekać, nie? Jak zrobię pelet, a już kończę, otworzę. O Jezu, jak zimno jest.
Nie no, nie jest aż tak źle. No, także co, rozkładamy wędki. Znaczy dziadzia już oczywiście ogarnięty, bo to wiadomo. Profesjonalista. A co, wiążemy koło, do kołowrotków resztę. <clears throat> No i jazda. Tu pelecik, proszę bardzo, robiony. No już tutaj pokażesz widzom, czego tutaj używasz może.
No tu jest, to nie jest to, bo tu jest jeszcze po pelecie y, zwykłym pudełko, a było zamykane. No ale to jest zwykła zanęta, wiadomo, mieszana, mieszana na każdą rybę. A tutaj mamy mieszankę peletów Perfect Swim i Perfect Dynamic i jeszcze mi się odsączają. Dlatego tu już mam też wymieszane. Później jeszcze wiadomo przez sito. W sumie zrobiłem więcej towaru niż jak przyjeżdżamy tutaj na cały dzień. A ja tu będę myślę, że ze cztery pięć godzinek. No ale dzisiaj dużo, dużo, dużo towarów. Szybkie przerzuty. Dużo ryb na, mam nadzieję. <laughs> No i jazda, i ogień.
No i jazda. Dobra, znowu pierwsze branie dziadzia oczywiście. Ale rola poszła taka, że...
A on jedzie gdzieś tu.
No jest daleko.
To jest jakiś leszczyk.
Jak
Karpik. Czekaj, odjazd zrobię.
Tak, proszę państwa.
Mały podbierak, mały podbierak.
Ładny.
To ładne.
No to wiadro.
Ej, ja kołyska nawet nie ten nie rozłożono, kurwa, rozkładałem.
<laughs> A właśnie.
Ej. No dobra.
Samopoczucie?
Dobrze, no kurde, nie spodziewałem się, bo to było tak zarzucone, żeby zobaczyć, rozejrzeć się po terenie, co tu się dzieje. No to se...
Jeszcze kołyska nie rozstawiona, a pierwsza ryba już... O!
O, wypięła się. No.
Już jest.
O, co znaczy, nie?
Taka rybka, widzowie.
Będzie większy czy mniejszy? Ciul wie.
Żywy, żywy.
Żywy, żywy. Leż, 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 leż.
Przykryj mu, przykryj mu oczka. O.
Zaśnij już, oczka zmruż. Taki lujek. Nie wiem, czy będziemy ważyć, czy nie. Raczej nie.
Ja już go wyciągam.
A po co?
No chcieli zważyć, no to se zważ.
Będzie większy? No tak, nie.
Tylko nie wiem, gdzie jest.
Nie będziemy się... Nie, nie ważę.
Nie, dziś, dzisiaj bez przesady, <laughs> dzisiaj się nie lejemy.
No.
Weź go zważ i tak jak ma ten.
Nie, nie ważę.
Weź jest w tym.
Ale to będzie, kurde, kilówka.
O, półtorej.
No, malutki.
Dla widza, dla widza.
No jak pół kilo podbierak, no to...
O, malutki.
A.
Ale dobrze, że coś zaczyna pływać już.
No, ale jak szybko, ja jeszcze wędki w wodzie nie mam drugiej. No właśnie. No ale ci powiem, yy, po tym pierwszym braniu, to nie wiem, czy ufam tym waszym rodpodom. <laughs> Tak szczerze mówiąc. Po pierwsze, ta wędka prawie wyleciała z niego. No także co, tu widzicie, druga wędka się robi, będzie przerabiana na metodę najprawdopodobniej.
To jeszcze pierwsza? To jeszcze to...
A, no pierwsza wędka się robi.
To moja.
No. Także tu już łapki.
To już ryby, yy, łapy pachną rybką.
Tak jest.
A, rybka lubi pływać.
Także co? Rozkładamy się dalej, bo niektórzy już z rybami, a niektórzy bez wędek, więc no dzisiaj to chyba nie będzie jakiś bardzo fair dzień, ale zobaczymy. A właśnie, nie pokazałem wam, jak ładnie się rodpozik <laughs> wywalił. No, nówka sztuka, nowy zakup, ryba wzięła i cały rodpod. Uuu.
Szara go troszeczkę.
Jak możecie zobaczyć, pogoda nie rozpieszcza. Nie jest zbyt przyjemnie. Tak jak mówiłem, ostatnie dwa tygodnie już takie, takie są naprawdę deszczowe. No ale wędeczki już w wodzie, wywieziona jedna tam, gdzie ostatnio ten duży karpik, druga na szagę. No a że w końcu można trochę, chwilę się znajdzie człowiek na odpoczynek, na posiedzenie, no to sobie segreguje sprzęt. Możecie zobaczyć tu koszyczki. Dwudziestki, czterdziestki. Tu mam trzydziestkę jakąś. A no to nie ma czasu, nie? W domu. A po to się przyjeżdża na ryby, żeby odpocząć i właśnie, żeby takie rzeczy sobie pobawić się tym, nie? Szczególnie, że na razie jeszcze nawet piknięcia nie było. U mnie, u Mikusia coś tam chyba pikło raz. Dziadzia ta rybka, nie? No ale na razie spokój. Jak widzicie, słoneczko zza chmur się teraz ładnie wynurzyło, także odpoczywamy sobie, nie?
O, tościk, tościk. Mm. Sam se zrobiłem. Szynka podwawelska. Ser topiony. No i holik, i holik tej ryby.
No i holik.
Nie wiem, czy tak się odmienia holik. Hol.
Seksoholik!
Hol.
Gdzieś na dupy nie chcą zero chodzić.
Podbierakowy.
No już idę.
Zobaczymy, zobaczymy co to.
Karpik, karpik. No to już czuć po walce.
Czuć, czuć.
A.
Kolejny? Już drugi?
No.
Widać, widać, gdzie te, gdzie te ryby siedzą po prostu.
Lubią tą kukurydzę, lubią.
Do kogo ciągną? Do Bobiego. Oj!
No, podbierakowy.
Kogo?
Podbierakowy. Ty no trafisz dzisiaj?
Gdzie jest ta ryba? No gdzie? Ona tak skacze, ja nie chcę do wody wejść. Dobra, mam ją.
Jest.
Czekaj, spuszczę się.
Większa! Większa niż poprzednia chyba.
O Jezu, podbierakowy. Ale popsikamy jej zaraz pyszczek. Wypięta perfekcyjnie. Psikniemy jej na
Czekaj, pokażmy, pokażmy jak tutaj ładnie. Pyszczek obsikany.
pyszczek troszeczkę z norana. Nie wiem, gdzie jeszcze można psiknąć. Coś tu ma. Psikniemy jej. Niech rosną te rybki, niech rosną, naprawdę. Taki karpik.
Proszę bardzo. Oj! Oj!
Walczy, walczy.
Walczy, walczy.
Tak jak w wodzie walczył. No, tu jest ładnie. Nie będziemy tutaj z tej strony psikać. Już płynie. Zabierz koleżanki.
Niech się napije troszeczkę. W drugą, w drugą. I poszła w świat.
Poszła. Druga ryba. U dziadzi oczywiście. U nas jeszcze nic nie chciało piknąć za bardzo. No ale co, spokojnie, spokojnie, tak jak Filip mówił, na dużą, na dużą rybę długo się czeka.
Czas na przerzuty.
Także czas na przerzuty.
Tak jest, no pelet już, pelet już, proszę zobaczyć, no.
Spinania.
Na początku był strasznie taki gibki, a teraz, no nie wiem, mi się wydaje, że jest trochę lepiej. Także czas jeszcze raz wywózka, rzut. No i zobaczymy, może, może w końcu coś tam podpłynie, nie?
Dzień dobry, kolejna ryba. Robi się to nudne, chciałbym coś ponagrywać, podbierać. Chyba też jakiś karpik.
Coś mi plecy bolą, coś mi szczyko w plecach.
Karpik walczący, fajnie.
Jedź.
Ej! Oj, amur.
Boli.
Ale duży!
Boli to mnie dupa.
Ej, amur!
Ej, Amur! Let's go!
Let's go!
Let's go!
Let's go, pierwszy amurek.
Ale... Ej, ale podbierako... Ej, ale podebrałem to pierwsza klasa, co?
Pierwsza klasa, pierwsza klasa.
Ja pierdolę, amurek, mamy to.
Ale duży! Ej, większy jak ten okiem wędkarza.
A on mówił, on mówił, że to ta zanęta dzisiaj.
Yeah!
Na Amura.
Ale on jest duży!
Pierwszy amur. Pierwszy no.
Ej, dławi się! <laughs> Dławi się.
Słyszysz to?
No.
Ale tak gadają, że odjeżdżają te amury, a...
No, to, no, znaczy
Odjechał.
No ale przy brzegu, nie?
branie miał fajne, ale przy brzegu nic w ogóle.
No, że on zobaczy brzeg i dzida, nie?
No.
Już wiedział, że jest.
Wiedział, że podbiera koło.
Ja, ale co tu się stało?
Ja, ej, super. Fajnie.
Czekaj, czekaj.
Zazdroszczę ci, dziadzia.
Spokojnie.
Oj!
Jezus!
I on płynie! On jakby płynął!
No proszę cię, uspokój się, kurde. Muszę tylko wyłożyć.
Ej, ale on jest serio duży.
Pierwszy amurek.
Zmęczone, popsikane. Pierwszy amurek w życiu. Liczę na chłopaków, że też to zrobią za chwilę.
Dzięki.
No i...
Pokaż, co wycierasz ręce.
A to już jest zrobione. <laughs> Przebitki są.
Przebitki są, przebitki są.
No i co, będziemy rzucać zaraz ten zestawik rozwalony. No niestety chyba gdzieś haczyk chyba jest w podbieraku. Widzimy się na kolejnej rybie. Mam nadzieję, że nie mojej.
Może naszej. Może, może naszej w końcu, co? Tak przydałoby się chociaż jedną symboliczną. Leszczyk. Wszystko cieszy na razie.
Ogólnie wstawanie o czwartej rano to nie jest normalne. Ludzie, którzy wstają o czwartej rano przed piątą, którzy, ktoś, jeżeli ktoś się normalnie budzi przed piątą, to nie jest osobą normalną. Wędkarze to nie jest osoby, to nie są osoby normalne. Ja, ja nie jestem osobą normalną. Ja wstaję o czwartej, bo do roboty mam na piątą. I to jest to, że jak budzisz się o tej czwartej i myślisz sobie za każdym razem, po co? Bo to nie jest sen. To jest przymrużenie oka. Bo to jest niemożliwe, żeby się o czwartej wstać i się wyspać. To jest tragedia po prostu. Za każdym razem wstaję, o tej czwartej się budzę i mówię sobie, nie no, nie chce mi się, nie? Jeszcze za czasów szkoły, no to bym, wiecie, machnął ręką i poszedł spać i to byłby najlepszy sen w moim życiu. Ale tu, no niestety trzeba wstać, nie? Takie jest dorosłe życie. A na ryby? No to ten moment zwątpienia to miałem taki sekundowy, nie? Mówię, Jezu, znowu czwarta, wstaję. A później sobie pomyślałem, że nie wstaję do roboty, tylko na ryby. No <laughs> i od razu humor lepszy, nie? No ale na razie dziadzia ma dobry humor, bo jeszcze że coś, coś tam mi raz pikło, bo coś przepłynęło chyba dużego, ale tak to jest dupa. Chyba że te bomby takie dziadzia dał jakieś specjalne.
Chyba, chyba. Ej, pierwszy mój sandacz w życiu. Ale sandacz na metodę w ogóle? Taki o, proszę bardzo. Ładny. Mały, bo mały. A proszę, jakie ma kły. Skurczybyk.
<laughs> Oj, widać, no.
Niezłe, co? Kurwa, jaki słodki taki.
Fajna rybka.
Ale jest takie ma, jak się go dotknie, to jak okoń. Taki jest szorstki strasznie.
O.
Co, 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 co się stało?
Ja mam jakieś szczęście, ja chciałem, ja chciałem tylko wędkę zwinąć, a tu, a tu takie coś.
A ja wyciągam... No nie ukrywam, no nic nie czułem, nie? Tam mówię, dobra, koszyczek, bo koszyczek pewnie jest cięższy niż ta ryba. Mamy wagę?
Oj, nie wiem, czy to coś waży w ogóle.
Olej się przebiło. Dobra, tego nie ma co pokazywać.
Tak, tak, tak.
To normalnie jakby się nabiła na żywca, ale ja nie łowię na żywca. Kolejny raz takie małe gówno, nawet nie wiem co to jest. Ukleja jakaś czy co?
No jakiś maluszek.
Zdręka. <laughs> Jakie gówno, a miał amur tam, k***a, bomby są... O, przepraszam. Bomby tam są pozrzucane. <laughs> Takie wielkie. No większa kulka wleciała niż ta ryba wygląda. Zanętowanie. Normalnie jakbyście do wanny wrzucali takie bomby do, do, do wanny, a to... To nie wiem <laughs> co to jest. No ale zaraz wrac- wróci do wody oczywiście, tak?
Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu.
O, śluzu.
No i wypuściła.
Jaj, jaj, jaj.
Ale pech! Znowu to samo. Przy samym brzegu. Dobrze, że chociaż podbierakowy nie zjadł, tylko ja, bo byłaby afera. Boże!
Dziadzia ma dużą rybę na haku. Ja nie mogę tego zepsuć, tak? Jestem podbierakowym. Już jedną mu dzisiaj podebrałem fajną. Dlatego tej nie zepsuję i po też podbiorę.
Adziuś, puść tą rybę.
A wyciągnie się z dzieckiem. Dziadziuś też myśli, że życiówkę ma. A tu zaraz dwa metry.
Nawzajem się ciągną.
Weź to wklej w A I, że wyskakuje taki dwumetrowy.
Fu.
Ale coś walczy.
No, dziadziuś tam walczy.
Ta amur jest kolejna.
Oby nie puścił, oby nie puścił.
O, o, patrz jak kręci. Ręczny <laughs> hamulec musi całym kołowrotkiem odkręca. Nie baw się, lepiej zrób to co zawsze, a nie to się bawisz. Skup się, skup się, bo to jest twoja życiówka, ej. Stresujesz się?
Nie, ale zwala chuj.
Ale dobrze, bo słoneczko wyszło, będzie mógł wiaderko dostać.
<laughs>
<laughs> Technika. No dziadziusiowi cały czas pika tam.
Znaczy, że kurwa z kim walczę.
Oj, duży trochę. Jeszcze, jeszcze. Oj. No, powiem tak.
No życiówka to jest na pewno, nie? Jakby nie patrzeć.
Jakby nie patrzeć, no, rekord pobił. I to jest bardzo ładny karp.
Czekaj, czekaj, daj.
Bardzo ładna ryba. Co by nie mówić. Dobrze, że słońce wyszło, bo no, no będzie wiadro.
Jest.
Ale chyba dobrze, no najpierw go zważymy, tak?
Rel.
Wyciągnij ten. Tutaj igla. Co, cztery i pół?
Nawet nie widzę ile to jest.
No jest na, na równo pięć.
No, no, no cztery i pół.
Piąteczka.
cztery i pół.
Wygląda na większego dużo niż cztery i pół.
Bo jest długi, nie?
No.
Ale chudzinka, jeszcze nie najedzony.
No jeszcze nie najedzony.
No ale rekord pobił.
Rekord pobity.
Do zdjęcia mu- musi zapozować, no i...
Weź, ja mu zrobię fotkę.
Kabanku.
Fajnie, największa ryba twoja, tak?
No.
Nie, ile miał amur? cztery... cztery kilo, tak?
Cztery, no.
Ten miał cztery i pół.
Było czuć. Było czuć, że dobrą walkę dał, fajnie. Takie czwóreczki fajnie dają walkę.
Rel. Teraz oby nam taka wzięła jeszcze i już będzie fajnie.
Dobra, mamy godzinę, widzowie, dziesiątą dwadzieścia cztery. Ja chwilę po dziesiątej zwinąłem wszystkie wędki, już zabrałem cały swój sprzęt. Ja niestety muszę już zwijać. Na trzynastą muszę być w pracy. Eee, następnym razem jak pojedziemy na ryby, eee, no to na pewno będę cały dzień. Mam na... Myślę, że może uda się, że będziemy od piątej do dziewiętnastej, tak jak łowisko jest otwarte, tak. Nic nie stoi nam na przeszkodzie, żeby zrobić jakiegoś grillka, coś. Ale no niestety dzisiaj muszę być krócej. No mi nie brały, dziadzia na razie fajnie. Zobaczymy, może jak pojadę, to zaczną się ryby, mm, ryby zaczną brać po prostu, tak? No ja niestety muszę już jechać. Sprzęt już mam spakowany. Ale pamiętajcie, najgorszy dzień na rybach i tak jest lepszy niż najlepszy dzień w pracy. Także no nic, no jadę zrobić swoje osiem i, i do domu, nie? A następnym razem zobaczymy, gdzie pojedziemy. Może Pawłowice, może coś innego. Dla mnie to jest już dzisiaj koniec. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobały moje ryby. I no i nic, no życzę chłopakom kolejnych takich, takich fajnych amurów, tak, karpi. Także ja lecę. Na razie.
No, no także co widzowie, mamy to. Pierwszy amurek wleciał. Znaczy w sumie w tym odcinku już drugi. Ale pierwszy mój.
sześćdziesiątka piątka.
sześćdziesiąt pięć centymetrów. No co, myślałem, że to jakiś linek. A okazuje się, że to amurek, no. Także już drugi, pierwszy w życiu.
Odjechał przy brzegu, bardzo ładnie odjechał.
Proszę bardzo. Taka sztuka. Mua. Oby jeszcze takie z dwa albo jakiś ładny karpik i już mogę wracać do domku. Właśnie się już powoli zwijamy. Ten amurek był w sumie ostatnią fajną rybką. Później jakieś dwa leszcze, no ale to już nawet szkoda czasu antenowego, żeby to nagrywać. Także co no, zwijamy. Wpadajcie na TikToka, bo niedługo startuje TikTok T T N R. Chyba. Może jeszcze przed tym, jak wyjdzie odcinek. Nie wiem, zobaczymy. No, także co? Tyle. Red?
Tak, tak, tak. E, dziękujemy wam za komentarze, lajki,
Subskrypcje.
subskrypcje.
No. Także co? trzy, dwa, jeden, T T N R!